Cześć! Zapraszam Was na krótką relację z mojej podróży do Anglii. Jak ona dokładnie przebiegała, możecie zobaczyć na ShareMap Traveler, gdzie zaznaczyłem punkty, które odwiedziłem wraz z krótkimi opisami oraz zdjęciami. Moja trasa zaznaczona na mapie jest ciekawym uzupełnieniem tego filmu, więc koniecznie tam zaglądnijcie. Siemano, wylądowałem już w Anglii, w Bristolu dokładnie, a przyjechaliśmy do Plymouth. Tutaj się zatrzymuję. No i ocean za mną. Pierwszy raz widzę ocean atlantycki. Mam nadzieję, że nie ostatni. Mam nadzieję, że nie tylko z Anglii go zobaczę. W każdym razie jesteśmy w hrabstwie Devon i będę chciał pojechać na pewno może na jakieś skamieniałości dewońskie, bo wiem, że są tutaj w pobliżu, więc może się uda wam je pokazać. Ale rzeczywiście mówili, że będzie wiało, no i wieje, wieje, jest wietrznie. Nie jest do końca przyjemnie, ale jest ładnie, fajnie. Ja jako Krakus, osoba, która z morzem ma rzadko do czynienia, a z oceanem tym bardziej, no to się cieszę na taką wycieczkę. Plymouth, nadmorskie miasto położone w hrabstwie Devon nad Morzem Celtyckim, cechujące się dużym odsetkiem mieszkających tutaj Polaków. Naszych rodaków jest około 10-12%. Można spotkać polskie sklepy i polski język na ulicy. Plymouth jest miastem partnerskim Gdyni. Miejscowość typowo nadmorska z urozmaiconą linią brzegową. Warto przejść się na spacer na Mountbatten czy wybrzeże Ho. Dla mnie wycieczka była także doskonałą okazją, by zobaczyć trochę odmienną kulturę od polskiej. Jest tutaj inne budownictwo czy podejście do wielu drobnych aspektów. Miałem okazję przejechać się piętrowym autobusem, oczywiście na piętrze z przodu, a także zjeść fish and chips. Rybka oczywiście pochodziła z oceanu. Okolice Plymouth również są bardzo ciekawe. Wybraliśmy się promem na zachód od miasta, by zobaczyć kilka ciekawych miejsc na wybrzeżu. Jesteśmy na takim cypelku, takim wypizdowie. Wieje jak nie wiem co, ja się teraz skryłem pomiędzy skałami, jest troszkę lepiej. Zastanawiam się, czy to są dewońskie skały. Podejrzewam, że tak, ponieważ jak patrzyłem sobie na mapę geologiczną, no to akurat tutaj, gdzie jesteśmy, Plymouth i okolice, są zbudowane z dewońskich skał, ale pewnie tutaj żadnych skamieniałości nie znajdę. To znaczy ja w ogóle wątpię, żebym znalazł, chyba w poniedziałek jedziemy do Torquay, tam będziemy szukać skamieniałości. Aczkolwiek wątpię, żebym coś znalazł, bo ja nigdy nie szukałem. Ludzie sobie tak wyobrażają, że szukanie skamieniałości to skamieniałości dinozaurów i jakichś wielkich stworzeń, a taka jest prawda, że tych dużych skamieniałości to jest mało i bardzo ciężko je znaleźć.
Zazwyczaj znajduje się skamieniałości stworzeń wodnych, takich jak koralowce, ramienionogi, małżoraczki, czasami trylobity. No i właśnie tutaj, jeżeli w ogóle coś znajdziemy, to właśnie to będą takie skamieniałości, tylko że ja nie mam doświadczenia w szukaniu skamieniałości, więc no zobaczymy. Ja tutaj jestem głównie dla fanu, przyjechałem do rodziny, no i nie jest moim głównym celem znajdywanie skamieniałości, ale przy okazji może by się coś udało. Jest taki mały domek na samym szczycie klifu i wydawać by się mogło, że nie będzie tutaj wiało, ale mimo to wieje i to bardzo, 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 bardzo. Plaży nad oceanem tak już nie wieje. Trochę inaczej to wygląda niż nad Bałtykiem. Nad Bałtykiem te fale się rozbijają mniej więcej, nie wiem, 2-3 metry. A tutaj no jakieś 15 metrów ode mnie teraz odpłynęła woda, ale no nie będę tam podchodził, ponieważ będę miał problem. Buty mam ze sobą tylko jedne i to na dodatek białe, więc no nie wyglądałyby zbyt ładnie, gdybym polazł tam i by mi się zamoczyły. Teraz jest przypływ, ale jak jest odpływ, to woda jest jakieś 100-150 metrów dalej, mniej więcej tam, gdzie się fale rozbijają, mniej więcej tam, gdzie są surferzy. Na wschód od Plymouth warto wybrać się do innego nadmorskiego i bardzo malowniczego miasta Torquay. Szczególnie zależało mi, żeby tutaj przyjechać, ponieważ jest to ważne miejsce w kontekście historii Ziemi. Znajdywano tutaj dużo dewońskich skamieniałości. Jednak po drodze zatrzymaliśmy się jeszcze w pobliżu Teignmouth, gdzie oglądaliśmy skutki odpływu. Normalnie poziom wody jest kilka metrów wyższy niż widzicie na nagraniach. Tam również przechodziliśmy na plażę tunelem przemytników, z którym wiążą się różne legendy.
Jednak miałem opowiedzieć o dewońskich skałach w Torquay. Właśnie schodzę na Hope's Nose, gdzie są dewońskie skamieliny. Nie wiem, jak tam będzie z wiatrem, bo strasznie wieje, ale może się uda coś nagrać, może się uda znaleźć jakiegoś korala. W każdym razie w tym momencie korzystam z tego, że tak bardzo nie pada. Tfu, nie pada, nie wieje. Powiem może kilka słów. Skamieliny stąd, koralowców, trylobitów, są w Muzeum Naturalnym w Londynie. W bardzo dużej ilości. Jest to dość sławne miejsce, jeżeli chodzi o Devon. Oczywiście dewońskich skał jest mnóstwo na wybrzeżu, ale to akurat udało nam się dołapać i tutaj akurat udało mi się przyjechać. Słuchajcie, to za mną to są wszystko dewońskie skały. Wszystko. Tutaj właśnie można znaleźć trylobity, ramienionogi, małżoraczki, ale głównie koralowce. Zaraz spróbuję coś znaleźć. Jesteśmy tu tuż nad brzegiem oceanu. Słuchajcie, no niestety nie udało się znaleźć żadnych skamieniałości, chociaż skały naprawdę robią wrażenie. Ale w sumie nie ma się co dziwić. Przy takim wietrze, przy tej temperaturze szukać, chodzić, jak się terenu nie zna, no to nie jest to przyjemne. Strasznie mnie przewiało, więc no wybaczcie mi, że nie poświęciłem temu więcej czasu. Szczególnie, że się totalnie na tym nie znam, więc cóż zrobić. Muszę się umówić z kimś i pojechać na jakieś wykopaliska paleontologiczne, żeby nauczyć się szukać takich rzeczy. W każdym razie znalazłem coś, co może by przypominało skamielinę. Wyślę ją do Daniela. Zdjęcie do Daniela. Mam nadzieję, że Daniel pomoże stwierdzić, co to jest. W tym miejscu pozdrawiam serdecznie Daniela Tyborowskiego, który pomaga mi w niektórych materiałach. Powiedzmy sobie może kilka słów o tym Dewonie, no bo dlaczego ja tak szukam tych dewońskich skał? Jesteśmy w hrabstwie Devon i właśnie w tym miejscu w latach 40. XIX wieku Roderick Murchison opisał Devon. Jest to ta sama osoba, która kilka lat wcześniej opisała Sylur, a kilka lat później pojechała do miasta Perm w Rosji i ustanowiła Perm.
Co ciekawe, Roderick Murchison był także w Polsce, w Górach Świętokrzyskich, w Tatrach również badał skały naszych gór, żeby zobaczyć, jakie tam zwierzątka kiedyś żyły. Chciałbym też powiedzieć kilka słów, bo ja tutaj byłem w okolicach Plymouth, gdzie głównie są skały dewońskie, ale hrabstwo Devon, nie wiem, co ja mam z tym stanem, stale mówię stan. Hrabstwo Devon słynie nie tylko z dewońskich skał, ale także na przykład z mezozoicznych, z triasowych, jurajskich, kredowych. Na wschodzie, wschodnie wybrzeże stanu Devon to jest Jurassic Coast, 150 km wybrzeża, gdzie właśnie są mezozoiczne skały. Bardzo ładne jest to wybrzeże, widziałem na zdjęciach, niestety nie mogłem tam pojechać, ale może kiedyś tutaj wrócę i właśnie będę mógł się tam wybrać. Ale oprócz tego mnóstwo innych miejsc związanych z innymi okresami w dziejach Ziemi, no głównie Devon, no bo jesteśmy w hrabstwie Devon. Warto by powiedzieć jeszcze kilka słów na temat klimatu tutaj w Devonie i w Kornwalii. Są to dwa najcieplejsze hrabstwa, jeśli chodzi o Anglię. Prąd północnoatlantycki jest temu winien. Ociepla klimat. Jest tutaj Devon i Kornwalia są nad oceanem, jak widzicie za mną. Palma. Na porządku dziennym są takie widoki, bo tutaj temperatura bardzo rzadko spada poniżej 5 stopni. W styczniu poniżej 5 stopni, poniżej 5 stopni, no to to jest rzadkość, naprawdę rzadkość. Śnieg również jest rzadkością. Nikt tutaj nie kupuje opon zimowych, bo po co? A jak spadnie śnieg, to jest Saigon. W tamtym roku, w momencie, kiedy spadł śnieg, kiedy było trochę zimniej, w sklepach po prostu zaczęło brakować pożywienia, ponieważ wszyscy rzucili się, jakby się zbliżał Armagedon. No u nas w Polsce minus 5, minus 10, minus 20 i śnieżyce to jest nic specjalnego.
Dzięki za obejrzenie tego filmu. Przypominam, że możesz prześledzić moją podróż na ShareMap Traveler. Link umieszczam w opisie. Do zobaczenia niebawem.